Cześć, witajcie na kanale Łączy Nas Retro. Dziś porozmawiamy o grze Wings of Fury, a więc przeniesiemy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Rok, w którym Polska żyła katastrofą samolotów w Lesie Kabackim. W polskich domach królowały małe Atari Z X Spectrum, stanowiąc równo po trzydzieści osiem procent posiadanego wówczas sprzętu. A na ekranach pojawił się serial Zmiennicy. Według O N Z ludność Ziemi przekroczyła pięć miliardów, po raz pierwszy zaprezentowano kultową dziś Amigę pięćset. Premierę telewizyjną miała Moda na sukces, a w kinach mogliśmy obejrzeć Good Morning Vietnam. I po tej kronice filmowej myślę, że możemy już przejść do naszej dzisiejszej bohaterki, czyli do Wings of Fury. Na początku jesteśmy witani krótkim wprowadzeniem oraz klimatyczną muzyką wraz z planszą początkową. Jak widzicie, producentem gry jest Broderbund, znany z takich, e, tytułów jak Choplifter, Prince of Persia, Karateka czy Myst. W grze przeniesiemy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i wcielimy się w rolę pilota amerykańskiego samolotu F sześć F Hellcat. Naszymi przeciwnikami będą oczywiście Japończycy, których będziemy niszczyć wysepka po wysepce. No i czas na pierwszą misję. Musimy wybrać sobie odpowiednie uzbrojenie. Ja biorę bomby. Tylko one nadają się do wykonania tego zadania. Rakiet będziemy używali przeciwko betonowym schronom, których na początku misji nie uświadczymy, a torpedy oczywiście do zatapiania okrętów. Za nami udany start z lotniskowca. Po osiągnięciu pewnej wysokości widok przełącza się automatycznie i widzimy wszystko z oddali. Tak jak teraz. E, wielkie brawa za taki pomysł. Dla mnie to rewelacja, bo dzięki temu wszystko się dużo łatwiej ogarnia. I przed nami pierwsza wyspa, nasz pierwszy cel. Widzimy na niej dwa stanowiska, e, przeciwlotnicze oraz dwie chatki baraki. E, z nich będą wysypywać się żołnierze, by zastąpić zabitą obsługę C K M ów. Zrzucam bomby. Pierwszy nalot niestety niecelny, ale drugi więcej bomb, większa skuteczność. To naprawdę nie jest łatwe. I teraz zwrot i zaraz nurkujemy. To chyba jeden z najfajniejszych elementów gry. Minęły lata od czasu, gdy pierwszy raz grałem w tę grę, a gdy tylko pomyślałem o niej, to natychmiast przypomniały mi się odgłosy zabijanych Japończyków. Swoją drogą to ciekawe, czy Japończycy lubili grać w tę grę. Może mieli jakiś patch, jakąś własną wersję, dzięki której mogli grać na przykład Mitsubishi Zero. Bomby powoli się kończą, więc spróbujemy jeszcze raz zaatakować wyspę. No i wracamy na lotniskowiec, aby naprawić wszystkie uszkodzenia i raz jeszcze polecieć. Warto wspomnieć, iż autor gry, Steve Waldo, napisał ją początkowo na Apple dwa właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Następnie gra została przeniesiona na inne platformy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym na X sześćdziesiąt osiem tysięcy produkcji Sharpa, a potem w dziewięćdziesiątym roku na Amstrada, C sześćdziesiąt cztery, Amigę i P C ta. Wszystkie te wersje zobaczycie na końcu filmu.
Niestety na Atari nie było.
No, not at all. <laughs> Not at all.
Jeśli chodzi o samą grę, to jest moim zdaniem znakomita. Zaczynając od grafiki, która jest piękna w swojej prostocie. Na zbliżeniach widzimy pięknie narysowane chatki, palmy, jest powiewająca japońska flaga, która znika, gdy oczyścimy wyspę. Nasz samolot i lotniskowiec też są bardzo ładnie zrobione. Animacja jest świetna. To wszystko dla mnie buduje klimat, daje takie silne siedem na dziesięć. A dźwięk, no cóż, poza ładną muzyką początkową, mamy też świetnie zrobione odgłosy silników, wody, wcześniej wspomnianych Japończyków czy działka. E, widać, że zostały zrobione naprawdę starannie, a to bardzo mi się podoba, zasługuje na uznanie. Zresztą pamiętajmy, iż jest to gra napisana na komputer z pół mega pamięci. Biorąc to pod uwagę, autor wykonał naprawdę kawał dobrej roboty. A teraz ciekawa rzecz, musimy wylądować na lotniskowcu. Bardzo ważne, aby zrobić to od prawidłowej strony. Nie od tej, z której właśnie przylecieliśmy, a od tej przeciwnej. O! I udało się wylądować za pierwszym razem. A to, lądowanie na lotniskowcu, to najtrudniejszy element pilotażu. No, musimy jeszcze tylko trafić w windę, żeby móc zmienić broń i dokonać naprawy usterek. Samych misji w Wings of Fury jest piętnaście. To, co widzieliśmy przed chwilą, to w zasadzie przedszkole. W późniejszych misjach będziemy zatapiali okręty wroga, walcząc przy okazji z ich eskortą, czyli sławnymi Mitsubishi Zero. To chyba najtrudniejsze. Na wyspach z czasem pojawią się betonowe bunkry, a nawet lotniska. W tym filmie ich nie pokażę, by nie psuć wam zabawy. Po prostu zagrajcie w to sami i się przekonajcie. Podsumowując, dla mnie to jedna z najfajniejszych gier przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Można jej zarzucić pewną powtarzalność, wiadomo, start, nalot, lądowanie i tak w kółko. Mimo to gra niesamowicie wciąga. Misje są coraz trudniejsze i dość zróżnicowane. A gdy dodamy do tego przyjazną grafikę, przemyślane sterowanie i klimatyczne efekty dźwiękowe, to otrzymamy produkt niesamowicie grywalny, o którym mówi się nawet trzydzieści lat po premierze. Polecam każdemu, kto ma możliwość odpalenia tego, czy to na oryginalnym sprzęcie, czy korzystając z emulatora. Tak czy siak dostaniecie sporą porcję fajnych emocji i przeniesiecie się do czasów, gdy te piksele były nazywane naprawdę fajną grafiką. Wiele lat później powstał remake naszej dzisiejszej bohaterki. Wings of Fury dwa jest grą w pełni trzy D, ale nie powtórzył nigdy wielkiego sukcesu swojej poprzedniczki. Przejdźmy może do tego, jak Wings of Fury zostało ocenione przez fachową prasę. Oceny były bardzo różne. Europejskie wydawnictwo o nazwie Zero oceniło go chyba najwyżej. Brali pod uwagę wersję na P C i Amigę. Dali jej osiemdziesiąt dziewięć procent. Dostrzegli mankamenty w grafice i dźwięku, ale zachwycili się grywalnością. Kolejną wartą odnotowania oceną była ta dana przez znany wszystkim Amiga Formats. Tu mamy osiemdziesiąt cztery procent. Podobała się grafika i dźwięk. Uznano, że gra jest bardzo uzależniająca.
Na koniec najmniej zrozumiały dla mnie werdykt. Otóż brytyjski Amiga Action dał tej grze trzydzieści dziewięć procent. Tak, trzydzieści dziewięć procent. Specjalnie sprawdzałem, czytałem opis. Tak, grali w tą samą grę co ja. Jak do tego doszło? Nie wiem. I pierwsza misja już za nami. No to teraz może zobaczmy, jak gra prezentowała się na innych platformach. To, co widzieliście, to była wersja na Amigę sześćset. Teraz widzimy pierwowzór, czyli wersję na Apple dwa. Moim zdaniem całkiem ciekawa grafika, jak na tamten rok. Trochę gorsze efekty dźwiękowe. No, generalnie gra level niżej niż ta wersja na Amigę, ale i tak nadal fajna grywalność. Pamiętacie, jak zadałem pytanie, czy Japończycy mieli swoją wersję? Mieli, na X sześćdziesiąt osiem tysięcy. Gra wygląda naprawdę świetnie. Niesamowicie zobaczyć grę w takiej wersji. Możemy zabijać Amerykanów. Naprawdę niezła sprawa. I wersja na Amstrada. Moim zdaniem bardzo ładna, bardzo zbliżona do Amigi. A także ci, którzy w nią grali, mogli mieć naprawdę dużo satysfakcji i przyjemności z gry. No i wersja na Commodore sześćdziesiąt cztery. Ta też prezentuje się całkiem fajnie, mimo oczywiście gorszego dźwięku niż na Amidze. E, grafika porównywalna z tą wersją na Apple dwa. Tutaj każdy posiadacz małego Atari patrzył na to z zazdrością. Ja byłem jednym z nich. No i wersja na P C ta na M S DOS. Bardzo zbliżona do Apple dwa. Wygląda troszeczkę gorzej niż na Amidze, troszkę gorsza grafika, zdecydowanie gorszy dźwięk, ale i tak dało się fajnie grać. No i ostatnia, tak na dokładkę, wersja na Game Boy Color. Gra wydana już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Bardzo mocno modyfikowana. Zamiast strzelać do żołnierzy japońskich, strzela się w niej do ciężarówek. Można też kręcić beczki. Generalnie gra dla najmłodszych. No i tym akcentem żegnam się już z wami. Jak się wam podobało, możecie zostawić po sobie łapkę w górę, możecie dać suba. Pozdrawiam wszystkich, którzy dotarli do tego momentu. Nara.